Marcinie, czemu właśnie zdecydowałeś się włączyć w akcję Szlachetna Paczka jako kierowca?
No bo mam nadmiar paliwa i trochę chęci dobrych i warto pomagać tym, którzy chcą pomagać.
Twoje pierwsze wrażenia?
Super.
A jak byś po prostu zachęcił innych do tego, żeby wzięli udział w tej inicjatywie?
Trochę mało to jest rozgłośnione, pewnie dlatego jest troszeczkę mniej chętnych.
Dlatego kręcę ten film między innymi.
No właśnie, pewnie trzeba troszeczkę więcej rozgłosu. No myślę, że troszkę więcej jakichś takich plakatów po mieście rozwiesić, gdzieś jakieś szkoły zachęcić, bo to wiadomo, w szkołach już są też studenci, którzy i Politechnika, i gdzie wszyscy mają już samochody i to pewnie nie byle jakie, tylko niezłej jakości, więc na pewno warto byłoby tam uderzyć, żeby troszeczkę też ich troszeczkę wkręcić.
A co wyniosłeś z tej akcji? Dla siebie jakieś swoje osobiste...
To taki jakieś podbudowanie wewnętrznego ja. Tak jest to pewne taki jakiś, powiedzmy, atut plus dla własnego siebie, nie?
Rozumiem. Okej, wielkie dzięki. Ale co to za akcja dzisiaj jest?
Co to za akcja? Pytasz, a wiesz.
Tak. Jedziemy, jedziemy.
Bardziej tak wiesz.
Co to za akcję dzisiaj mamy?
Co?
Co to za akcję dzisiaj mamy?
Radochy!
No właśnie. Realna pomoc.
Te ławki w tej sali, tylko znaleźliście ławki w dwójce.
Pokażę, jak się pompuje balon.
Taki płaski, taki
Co mówisz? Idą? Ale mówisz, że idą? Kim jesteście i po co tu przyszłyście?
Wolontariuszki.
Na pewno mam was wylegitymować? To zapraszamy prosto do końca i w prawo. Tak. Jest po lewej stronie. Powiedziały, że są wolontariuszkami, ale ja im nie wierzę. Sprawdźcie.
Cześć, cześć.
Witamy, witamy. Dzień dobry. Jest pani darczyńcą, zapraszamy tutaj.
Szkoła, nie ja. Dzieci.
Proszę nie myśleć. Tutaj prosimy, to jest nasz magazynek. Dziękujemy. Wow, tyle paczek już mamy. I kolejne przybywają, i kolejne przybywają. Dzień dobry, zapraszamy. Paczki. Gdzie są te paczki? Mam nadzieję, że dziewczyny mi wybaczą, że nie noszę. Noś tą paczkę, noś. Jak zapakowali. Przedstawcie się nam, drogie dzieci. Przepraszam, proszę puścić samochód. Kolejną paczką jedzie.
Ja jestem Święty Mikołaj.
Pan jest świętym Mikołajem, który się... Każdy wolontariusz pomaga na swój sposób.
Zobaczymy, jak sobie radzą. 3 godziny później. Jak tam? Idzie? O ja, ile prezentów. Ja. Masakra. Wózki są puste. A gdzie wolontariusze? Troszkę tak, jedzie pomoc. Jedzie pomoc. Uwaga, wjeżdża pomoc. Idziemy. Do boju. To idziemy. I jedzie pomoc. I jedzie pomoc. Pomoc nadal jedzie. Nadal jedzie.
Cieszę się, że nie ma za.
<laughs> Nie ma zaspy. Oj, sorry. Dobra. To będzie... Ruszamy. Ruszamy rozwozić paczki. Dzień dobry. Mamy dla pani niespodziankę małą. Dajesz! Na razie po jednej. Nie wszystko naraz.
No to idziesz.
I idziesz, Mikołaju. I drugi Mikołaj idzie. Prosto w lewo pierwsze drzwi. Szlachetna Paczka 2010. Dotarła pod numer 3. Dzień dobry.
Dzień dobry. Przepraszam za
Spokój. Przepraszamy, że wchodzimy w butach. Dasz radę. Dasz radę. Dasz radę. Potrafisz. Halo. Dzień dobry. Szlachetna Paczka z tej strony. Dzień dobry. Dzień dobry, Erek. Od Łukasza ze specjalnymi pozdrowieniami. A mogę cyknąć fotę? Dobra. To my, Szlachetna Paczka. A wy mieszkacie tylko na trzecim piętrze. Czwartym. Wracamy do bazy po zakończonej misji.
Męczącej zakończonej misji.
Męcząca misja, ale przez śnieg, przez deszcz.
Moim zdaniem to powinieneś jeszcze przebiec po tych schodach jeszcze z góry na dół. <laughs> Ale
I umówił się pod kominem.
czujemy się spełnieni, to było to. Tak jest.
Dokładnie. A ludzie wciąż przybywają z nowymi paczkami i nie potrafią się zatrzymać.
Brakuje nam miejsca w magazynie.
I na parkingu.
Czekajcie.
Zdaj relację, ile rodzin już zostało obdarowanych? Trudne słowo. Pokaż kartki, pokaż.
Tak, tam wszędzie, gdzie mamy podpisy,
Tu wziąłem podpisy?
to paczki przyjęte.
Tak, widzę, ale ostrość mi się... Przepraszam. Jaki numer?
764.
Dobra. Jedni wyjeżdżają, drudzy przyjeżdżają. Ruszamy. Wszyscy pomagają. I idziemy do bazy. Bądź szlachetny. Ej, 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 Magda. Powiedz, bądź szlachetny.
Tak, już?
Tak.
Bądź szlachetny.
Dzięki. Powiedz, bądź szlachetny.
Bądź szlachetny.
A ty?
Bądź szlachetny. A ty?
A ty? Tak, dobra, pakować prezent, nie śmiać się. Nie śmiać się. Zapomniałeś powiedzieć, bądź szlachetny. Ej. Ej. Powiedz, bądź szlachetny.
Jesteśmy szlachetne i ty też bądź.
Dobra. Ja czekamy na ciebie.
Ja nie mogę.
Dobra, to możesz się śmiać, jak będzie.
Bądź szlachetny.
Genialnie.
Bądź szlachetny.
I powiedz, bądź szlachetny. To powiedz jeszcze raz. Jakby nie wyszła pierwsza wersja.
Szlachetny! Szlachetny!
Szlachetny.
Możesz popatrzeć, bo tutaj to na 3 minuty. Bądź szlachetny.
No, tak.